Niespodzianka!
Niespodzianka!
Adwent się skończył, a my wciąż tutaj jesteśmy i dla Was nagrywamy. Jesteście gotowi? Zapraszamy.
Z pewnością się za nami stęskniliście, zastanawialiście się, co u nas, jak można żyć bez tych exoshotów, jak wytrzymać ten tydzień. Na pocieszenie powiemy to, że Słowo już się narodziło, jest między nami Jezus Chrystus i z pewnością czujemy radość z Jego narodzin, ale już dzisiaj Sylwester i przed nami nowy rok, a w nim nowe wyzwania.
Dlatego o jednym z nich chcemy powiedzieć Wam już dzisiaj. Chcemy Was bardzo mocno zaprosić na tegoroczny Exodus Młodych, bo będzie to szczególny moment, dlatego że jest to już dziesiąty Exodus, będą wspaniali goście. Spotkacie może niektórych, których już widzieliście w swoim życiu, ale też będą nowe twarze.
Dlatego chcielibyśmy Wam w ogóle na ten nowy rok życzyć tego wszystkiego, o czym w pewien sposób już mówiliśmy w rozważaniach, bo życzyliśmy sobie przede wszystkim tego, żeby dobrze rozważać Słowo Boże, także coraz lepiej poznać Boga i być coraz bliżej Niego. I myślę, że to są chyba najlepsze życzenia noworoczne, żebyście zawsze odczuwali tą bliskość obecności Boga, żebyście mogli do Niego uderzać w każdym momencie jak do swojego przyjaciela, żebyście byli otoczeni ludźmi, którzy was kochają, którzy, żebyście się czuli potrzebni, wartościowi, żebyście po prostu czuli się jak u Pana Boga za piecem. No to co? To może teraz wspólnie pomodlimy się za nas i za nich. Panie Boże, dziękujemy Ci za cały ten czas Bożego Narodzenia. Dziękujemy Ci za wszystko to, co się dzieje w naszym życiu. Dziękujemy Ci za to, że pozwoliłeś nam dotrwać do końca tego roku i rozpocząć nowy. I prosimy Cię, Panie Boże, w intencji za nich, za tych, którzy towarzyszą nam, za wszystkich tych młodych ludzi, ale też i tych, którzy cały czas poszukują Pana Boga aktywnie w swoim życiu. Prosimy Cię o tą łaskę dla nich, o miłość, ale także prosimy o to, żeby wytrwali w wierze i rozwijali ją cały czas.
Amen.
Amen.
Do zobaczenia już w drugiej połowie sierpnia w dwa tysiące dwudziestym roku. Czekamy na Was.